Czy wiecie, kto wymyślił, kto stworzył, kto wprowadził i kiedy system emerytalny, w którym funkcjonujemy w tej chwili?
O, jest stary jak świat. Prawie po II wojnie światowej został wprowadzony.
No, miałam zaznaczyć, żeby ekonomistka się nie odzywała. <laughs> A dokładnie, słuchajcie, bo to jest bardzo ważna informacja.
Rok 1800, któryś 40 któryś, o ile dobrze pamiętam.
Kochani, został wymyślony w roku 1880 przez kanclerza Bismarcka.
Tak? Bismarcka.
Tylko że w roku 1800, w 1880 został stworzony i wprowadzony do kolejnych krajów. W kolejnych krajach zaczął funkcjonować już po, no praktycznie do wybuchu II wojny już był. I teraz tak, czy on ma prawo funkcjonować dobrze w tej chwili? Dlaczego? Czego nie? Został stworzony dla ludzi, którzy ukończyli 70. rok życia, czyli uznawani byli już za zupełnie niedołężnych i to miał być jakiś tam, prawda, no jakieś środki utrzymania, żeby no nie potrzebowali tej pomocy skądinąd. Tylko że wtedy średnia wieku wynosiła 45 lat. Tak naprawdę tej 70 mało kto dożywał. I to były składki opłacane rzeczywiście, tak jak w tej chwili to przez jakąś tam administrację państwową redystrybuowane są składki wpłacane w czasie tej aktywności zawodowej. Tylko że to jeszcze nie wszystko, że ludzie żyli krócej, że tej 70 mało kto dożywał, to składki były płacone dużo wcześniej. Robotnicy szli do pracy w wieku lat kilkunastu i zaczynali płacić wcześniej, prawda? Więc te pieniądze, no, było je skąd brać. Co się zmieniło na naszym rynku? Znaczy na naszym, w czasach, w których żyjemy. Bo to dotyczy już właściwie globalny problem, jest to nie tylko nasz.
Starzejemy się ogólnie jako społeczeństwo.
Znaczy
Ludzie żyją
Starzejemy się, czyli jest mniejszy przyrost naturalny, tak?
średnia wieku się wydłużyła.
Jest mniej osób, które
Zarabiają.
Znaczy są w wieku produkcyjnym, nie?
płacą.
Mniej osób w wieku produkcyjnym, a średnia życia się wydłużyła, dłużej ludzie żyją, czyli jest więcej ludzi, którzy z tego mają korzystać, a mniej ludzi, którzy na to, że tak powiem, pracują, nie? Pomimo solidaryzmu jakiegoś takiego, który jest.
Żyjemy dłużej, no ja za kilka miesięcy, tam nie wiem, 3 mi zostało do 45 roku, naprawdę nie zamierzam umierać, <laughs> słuchajcie, chcę żyć długo, dobrze i zdrowo. Średnia wasza wieku, nie wiem ile jest tej młodzieży.
Ile macie dziewczyny lat?
22, 23, 3.
23. A wy mówicie dopiero o podjęciu pracy, prawda? Przed niektórymi jeszcze kilka lat nauki. Kiedyś ludzie wcześniej zaczynali pracować. Teraz pracujemy dłużej i jakoś tak to chyba w niektórych zawodach jest, że ten czas studiowania liczy się później też do stażu pracy. Czyli staż pracy się liczy, ale składek nie ma.
Ale składek nie ma. Pewnie, że
Poza tym i to, co stało się w ostatnich latach, przynajmniej na naszym rynku, dużo osób po prostu wyjechało. Część wróciło, ale nie wróci. Część zostanie. Czyli generalnie, jeżeli nie chcemy biedować na emeryturze, to trzeba zrobić coś. Osobom, które wybierają się tylko do pracy, to tak uczulam je jeszcze tutaj w takim bardzo młodym wieku, słuchajcie, to może być trochę za mało. W którymś momencie trzeba będzie się otrząsnąć i zrobić coś jeszcze, tak? Tu koleżanka powiedziała o rozwiązaniu franczyzowym i bardzo dobrze. Czy wiecie, z czym się wiąże franczyza? Czy wszyscy wiedzą, co to jest franczyza? Znaczy ona jest tak popularna, że się po prostu nie zastanawiamy nad tym, co to jest, ale ja pamiętam jeszcze ileś lat temu, kiedyś za franczyzę podawało się za przykład tylko McDonalda. To był taki najpopularniejszy, prawda? W każdym mieście to samo. I tak było wiele lat i przynajmniej u nas długo, długo nic. Natomiast teraz, no gdzie nie pojedziecie, czy w Zielonej Górze, czy w Szczecinie, czy w jakimkolwiek innym mieście, w Poznaniu, w San Francisco, Nowym Jorku, Paryżu, Barcelonie, słuchajcie, wszędzie jest to samo. Na przykład ja jeden lubię sklep, do którego chodzę wszędzie, na całym świecie i naprawdę on wygląda wszędzie tak samo. To jest franczyza, tak? To jest franczyza. Z franczyzą jest jeden taki mały problem, że trzeba mieć sporo pieniędzy, żeby móc ją zaadoptować, tak? Że się tak wyrażę. Dobrze. Są oczywiście biznesy tradycyjne, tutaj zajęłoby nam to czas do wieczora, gdybyśmy chcieli o tym wszystkim mówić. Mamy też koleżankę, która jest przedstawicielką biznesu <laughs> tradycyjnego, też dużo mogłaby na ten temat powiedzieć. Dlaczego już tak za nim nie przepada, <laughs> jak to się wydawało kilka lat temu. Ale jest jeszcze rozwiązanie inne, między innymi coraz bardziej popularny marketing sieciowy. Tak jak powiedziałam na początku, nie będzie żadnych umów, nie będzie żadnych produktów wyjmowanych spod stołu, ale za to przyniosłam bajki La Fontaina. Przypomniały się czasy szkoły. Jaki z tego wniosek, kochani? Mówiliśmy na początku o tym obłędzie w oczach, tak? Biegamy i opowiadamy, słuchaj, mam taki wspaniały biznes, jutro ja będę bogaty, ty może pojutrze. A następny za tydzień. Mówiliśmy, że to jest wielka wada i nie o to chodzi.
Ja jestem od 10 lat. Helikopterem nie latam, bo tak też się często o tym mówi, prawda? Już niektórzy budują pasy startowe koło swojego domu. Jak tylko zaczynają, jak tylko podpiszą jakąś tam deklarację z jakąś firmą. Natomiast mogę powiedzieć, myślę, że wiele, <laughs> wiele, wiele jakichś tam spraw o tym świadczy, że jest to biznes tak naprawdę na całe życie. To jest normalny biznes, z którego da się żyć, z którego się da bardzo dobrze funkcjonować. Podsumowanie tego, morał z tej bajki jest taki, że te zawody wygrywają ci, którzy do mety zdążają spokojnie, ale konsekwentnie. Jak w każdym biznesie, tak? Tutaj jeszcze jest ciekawa rzecz. Generalnie chodzi o to, że konia do wodopoju można doprowadzić, tak? Można. Może doprowadzić jedna osoba, może doprowadzić 20 za uzdę, przyciągnąć i do źródełka. Pić tego, żeby się napił, nikt go nie zmusi. Zobaczcie, jak się wszyscy starają, jeden nawet ręce składa, nic z tego nie wynika, tak? Także jeżeli moja koleżanka twierdzi, że zarabianie 30 tysięcy jest nieetyczne, bo na świecie jest głód i nędza, no to nie da rady. Mogę ją przyprowadzić za uzdę, tak? Ale niestety nie napije się, bo uważam, że to jest nieetyczne. A tu studnia. Już nie zdążyłam narysować. <laughs> Studnia. Generalnie studnia, po co ta studnia? Studnia jest po to, żeby pokazać i przypomnieć, że na kopanie studni jest za późno, kiedy się chce pić. Tak? Wtedy już, tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś przychodzi, pytamy, czy chce pieniędzy na przedwczoraj. Jeżeli na przedwczoraj nie damy rady, nie jesteśmy w stanie w żaden sposób pomóc, żeby tak się stało. Jak się chce pić, no to trzeba już, to jest po prostu za późno. Trzeba, mówię, studnię kopie się zanim poczujemy pragnienie. Czyli tak jak Wam zadałam pytanie, te młode osoby mogły być zdziwione, no przyszła osoba w średnim wieku i nas tutaj piękne i młode dziewczyny pyta, z czego będziemy żyć na emeryturze. No co jest z nią nie tak? Nie, właśnie, że tak. W dzisiejszych czasach to jest jak najbardziej tak, że trzeba zastanawiać się, co będzie ze mną później, bo to, że dzisiaj mama, babcia dostaje emeryturę, to wcale nie znaczy, że ze mną tak będzie, tak? Ta sytuacja się niestety dość mocno i radykalnie zmieniła. O.
Teraz podobno się chińskiego dużo ludzi uczy. U nas też, bo jest coraz bardziej popularny. Pamiętam lat temu kilka, mój kolega, który był na... On pracuje w firmie MLM, z tym, że on jest w firmie, jest pracownikiem firmy, jakimś tam dyrektorem. Mówi, że byli ze swoim produktem na targach w Szanghaju i mówi, że tam zrozumiał, że żółta rasa zaleje świat, <laughs> że nie mamy wyjścia, po prostu tak się niedługo stanie. No i przecież widzimy, my mieszkamy na wsi pod lasem, a niedawno w radiu usłyszałam, że i u nas Chińczycy byli, jakieś tam negocjacje podejmowali. Czyli generalnie chińskiego trzeba się zacząć uczyć już, <laughs> może się przydać. A ten znak oznacza kryzys. Tak jak u nas trzeba napisać kilka literek, tak, to jest chiński znak kryzysu. Ale co ciekawego, no ci Chińczycy w ogóle są ciekawym narodem. I co się okazuje? On składa się z dwóch odrębnych symboli, z których jeden, ten pierwszy oznacza niebezpieczeństwo, ale ten drugi oznacza możliwość. Ja wcześniej nie powiedziałam to, że ten marketing sieciowy, przynajmniej w naszym kraju, choć nie tylko, przeżywa taki ogromny rozkwit, to jest również zasługa kryzysu. Że nagle ludzie zobaczyli, że może korporacje to już nie to, że nagle stwierdzili, ja już nie chcę pracować tak ciężko, tak długo, nie chcę, żeby mi się rodzina rozpadała. Słuchajcie, rzeczywiście nam parę lat temu się coś takiego zupełnie nie śniło, bo kiedy spotykało się osoby, załóżmy z innej firmy, no to miało się wrażenie, że ten ktoś myśli, moja jest najlepsza, tak? Moja jest najlepsza. Nieważne, że jest 5 firm, które sprzedają kosmetyki, moja jest na pewno najlepsza, bo one mają coś tam w sobie, taką technologię, że one są po prostu i z 20 się lat młodszym, tak? Jak się kosmetyku użyje. Ten klub sprawił, słuchajcie, rzecz zupełnie niezwykłą, że przy jednym stole siadają ludzie ze wszystkich firm. Nikt nie mówi, że najlepsza, nikt nie mówi, że to w ogóle tylko tutaj można zarabiać poczciwe pieniądze. Coś zupełnie niezwykłego. No pewnie niezwykłe jest to, że ja wszem i wobec i wszystkim swoim klubowiczom, konsultantom, dystrybutorom chwalę pod niebiosa książkę dziewczyny z Oriflame'u. I mówię, słuchaj, to jest lektura podstawowa, to jest najważniejsze. Ten klub jest w ogóle takim organizacją jedyną na świecie. Niemcy chcieli zrobić coś takiego parę lat temu, ale się nie udało. Pokłócili się już na pierwszym spotkaniu. <laughs> Natomiast w Polsce o dziwo to wyszło. My jesteśmy tacy do szabelki skłonni, prawda, i do tego, żeby tam komuś coś. Okazało się, że nie, że rzeczywiście spotkali się ludzie na pewnym poziomie. Usiedli przy jednym stole i zaczęli się zastanawiać się, co zrobić, żeby branżę uzdrowić, żeby wprowadzić takie elementy, które będą służyły wszystkim. Wszystko to stało się za sprawą bardzo ciekawego człowieka. 6 lat temu, czy 6, w 2004? Czwartym chyba, w styczniu wyszedł pierwszy magazyn, Network Magazyn, znaczy pierwszy magazyn branżowy, czyli Network Magazyn się nazywa. To jest dziennikarz, redaktorem naczelnym jest dziennikarz, zupełnie niezależna osoba, która też postanowiła, że nie chce mieć w tej swojej pracy dziennikarskiej szefa. <laughs> Że dobrze by było stworzyć coś, tylko nie jeden z wielu, z tysięcy, nie wiem, jakiejś dużej ilości tych pism, które już funkcjonują na rynku, które są podobne do siebie, tylko coś zupełnie odrębnego, coś, czego jeszcze nie ma. Szukał branży, która nie ma swojego pisma. No i kiedyś jakiegoś wywiadu, jakiś wywiad przeprowadzał dla jakiejś gazety z liderem jakiegoś dużego formatu. No i po wywiadzie stwierdził, no przecież tyle tysięcy ludzi nie ma swojej gazety, nie ma swojego pisma. I tak się zaczęło. 2004 rok, tak? Czyli to 6 lat już minęło. Zaczęło się od tego. Zaczęło się od tego, zaczęło wychodzić profesjonalne, porządne pismo, które mówię, jest niezależne, wszystkie firmy traktuje jednakowo, wszystkich liderów traktuje jednakowo. I zaczęły się ciekawe rzeczy wokół tego tworzyć. Jak pojawił się człowiek, który wiedział, czego chce, pojawili się inni ludzie i stworzyli wszyscy razem tak zwaną grupę MLM. Słuchajcie, nie wiem, czy Oscar dla aktorów, tym jest ten konkurs. W tej chwili druga edycja chyba trwa. Po raz pierwszy została w tym konkursie uwzględniona też branża MLM. Czyli dzięki wygraniu takiego konkursu rzeczywiście można wypłynąć na szerokie wody i być zauważonym przez społeczeństwo. Bardzo, bardzo ciekawa inicjatywa.